Pierwsza miłość. Część pierwsza.
Siostra,
Co takiego zaś?
zaraz Dusty przyjdzie.
Dobra, zrobię, zrobię wam śniadanie. Dobra.
Słyszysz?
No.
Dusty zaraz przyjdzie.
Dobrze, dobrze, że rodzice mieszkają w Hiszpanii.
No.
Ale tam jest pięknie. O, dzięki, Reksia. Nie ma za co.
Ile już jadłam na śniadanie?
To dla mnie będzie. Mhm. A dobra, jest sobie siądę.
Staracie się o dzieci?
No, chciałabym mieć kotka.
No.
Mhm.
Hmm. Ja też bym chciała mieć dzieci.
Każdy by chciał.
No. Uuu.
Ale później się będziesz wkurzała na nie.
Nie.
Dobra, ja idę sprawdzić.
Zobacz.
No właśnie, bo jako rodzice to oni nie wiedzą.
Ale nie, oni przecież... Gdzie oni mieszkają? Bo zapomniałam.
W Hiszpanii, ale mogą przysłać list, więc nie wiem.
No. Nie, w Hiszpanii są nadal. By nam powiedzieli przecież, że przyjeżdżają.
Nie wiem, ja idę sprawdzić.
W Hiszpanii oni są otwórz po prostu. To pewnie listonosz.
No.
Mamy przesyłkę od Hiszpanii.
Otko.
W Hiszpanii?
Właściwie z Hiszpanii, to do...
Hiszpan. Proszę nauczyć się gadać.
O, co za listonosz. Nigdy go nie lubiłam.
No ja też. Okej, to czytamy. W imieniu oczywiście naszych rodziców. Okej.
Witajcie, to my, rodzice. Wiecie co? Chcieliśmy być mili, ale niestety nie możemy do was codziennie tak przyjeżdżać. Więc postanowiliśmy, że się przeprowadzimy do Polski. Będziemy mieszkali koło waszego domu.
What?
Wolnymi.
What?
Wiesz co? A, oni się tu przeprowadzą koło nas.
O, O M G.
O matko.
Nie wytrzymam. A jakby, jak się kapną, że mamy chłopaków,
Nie wiem, co się stanie.
a że oni z nami mieszkają, no to będzie po nas.
Ale dobrze, że nie wiedzą, że oczywiście jakbyśmy byli w ciąży, to by dopiero była masakra.
Yy, jest masakra.
Co?
Wiesz. Jest masakra.
Czy chcesz mi coś przez to powiedzieć?
Tak. Jestem. Jestem w ciąży.
O matko, nie, nie, nie! Kochanie, nie denerwuj się. Jak mam się nie denerwować? Rodzice się skapną.
No co?
Jestem!
Cześć, kochanie.
Co się dzieje?
Ty głupi gnój.
Co ja zrobiłem?
Dlaczego namówiłaś ją na dziecko?
To nie ona, to on.
Ja chciałam mieć z nim dzieci. My tego nie planowaliśmy, zrozum to.
O matko.
Tylko chcieliśmy mieć dzieci, ale tak bardzo nie chcieliśmy.
No. My tego nie planowaliśmy, zrozum to. My się kochamy.
Tak samo jak ja z Ryksiem właśnie.
Mm. Dobra, kochanie, rodzice się moi, nasi przeprowadzają koło nas.
No i się boimy. Boimy.
Czemu się przewróciłeś?
Dobra, idziemy do mnie do...
Specjalnie.
Aha. O nie. Ej, wstawaj rzecz. Padłeś chyba.
Nie spadłem, wchodzę dopiero. Piękny masz ten pokój. O nie, chowaj się na balkon, okej. Okay. O, sorry. Chowajcie się.
Wow, ale piękne niebo.
Cicho.
Ej, o, dzień dobry.
E, dzień dobry, mam list o...
Kolejne. Dobrze, dziękujemy, do widzenia. Dobrze wypadł. Chodźcie, zejdźcie na dół. To jest list tylko. Dobrze, kolejny list.
Ja nienawidzę, jak rodzice nam zawsze przysyłają te listy.
Nie wiem, pyszne burrito.
No.
E, witajcie, dzieci. My właśnie do was przyjeżdżamy. E, z, mamy meble w domu i wszystko. Właśnie idziemy do was.
O, o nie, idą do nas.
Co jest? Ja chowajcie się, szybko, chowajcie się, dobra. Na balkon!
Ale piękne widoki. Ale piękne widoki.
O, ale...
Cześć, cześć, wejdźcie.
Hej!
Cześć tato, cześć mamo. Ale dlaczego się do nas przyprowadziliście?
No.
Po prostu mieszkaliśmy za daleko was, po prostu i tyle. Nie chcieliśmy.
Nie.
Ale my jesteśmy nastolatkami.
Jesteśmy dorosłe już prawie.
I chcemy być daleko od was.
O, ale wciąż jesteście dziećmi.
No.
No, a będziecie tak długo tu dzisiaj? Bo my wiesz, mamo, nie mamy czasu, dlatego
No.
No.
pytam, czy będziecie długo.
Um, coś ci urósł brzuch, czy co? I masz taki zdrowy.
Nie, zdaje ci się, wiesz.
Ona przytyła dużo słodyczy jadła.
Co to? Co to jest? Ile niezdrowych rzeczy! Burrito jest z ziemniakami, zdrowymi kwasami.
E, to wy, to wy.
Właśnie.
Tato, czy mama nie przesadza?
Nie, no skąd? Nie! Co to za świństwo?
No.
Bierzcie to! Ile świństwa!
E, chyba tak.
O my God! Trzeba to wszystko powyrzucać.
Mamo, wyjdź z tego domu.
Trzeba to wszystko powyrzucać.
Mamo!
Jedz! To macie jeść.
Mamo!
Oczywiście, ciąg dalszy nastąpi.
Mamo! Jestem w ciąży!